Kochani, nadeszła ta długo wyczekiwana chwila, bo na cudnego boksa czekaliśmy aż 2 miesiące. I oto jest duży, obszerny, ciężki karton wypełniony po brzegi kosmetykami i drobiazgami. Mamy tu ulotki, taki prezencik w postaci pasty do zębów. Tak ona wygląda. Zajrzałam już w skład, nie widzę tutaj fluoru. Ponoć jest wybielająca i chroni zęby przed bakteriami. Nie wiem, ile kosztuje, bo to jest prezent. Kolejnym produktem, który znam, jest olejek ultra nawilżający z Go Nature Emolio. Ponoć w 100% wegański, w 98% naturalny. No i co? Olejek można używać do kąpieli, do masażu i tak, żeby się posmarować. Ponoć za 15 ml koszt tego produktu to 69 zł. Tutaj mamy 50 ml, więc produkt wychodziłby na bardzo drogi. No. Także to na tyle. Kolejny produkt. Co my tutaj sobie wyciągniemy? Jest fluid z Biodermy z SPF 50 i też kosztuje 69 zł za 40 ml. A tutaj mamy, nie wiem ile tutaj mamy. Tak, to jest produkt pełnowymiarowy, 40 ml. Zaraz sobie zrobimy test. Odcień mam bardzo jasny i powiem Wam, że jest bardzo płynny ten fluid, aż mi się wylał z tej buteleczki. Tak on wygląda. O, nic nie widać niestety. No ale jest bardzo jasny. Podejrzewam, że na mnie aż za jasny. Jest taki oleisty. Chyba że to tylko na górze tego opakowania coś takiego się znalazło. No ale nie wiem, czy skorzystam. Przetestować zawsze można. Kolejny produkt od firmy Barwa Naturalna. Jest to woda ryżowa do demakijażu 95 ml.
Szkoda, że pudełeczko nie przyszło wczoraj, <laughs> bo akurat wczoraj skończył mi się płyn micelarny i musiałam iść do sklepu, a tak bym miała. No cóż, takich produktów nigdy nie za wiele, one się szybko zużywają. Cieszę się, że jest to produkt dość naturalny. Sprawdzimy jeszcze skład, no ale w składzie tego jest dość sporo i nie powiedziałabym, że są tu same naturalne składniki. Ale nie jest najgorzej. Kolejny produkt, aha, za te 95 ml ten produkt jest warty 4,50. Z tej samej firmy jest tonik ryżowy i też 95 ml, koszt taki sam 4,50. Są to opakowania travel size. No i co? Też przydatna rzecz. Także fajnie. W moim pudełku znalazł się lakier do paznokci. Jest to chyba prezent za to, że kupiłam pakiet 4 pudełek. Wykupiłam sobie pudełka do końca roku, także możecie śledzić, jeżeli jesteście zainteresowani, co w tych pudełkach się znajdzie. No i dostałam ładny, pudrowy kolor tego lakieru do paznokci, ponoć szybko schnącego. Nie wiem, ile jest wart, bo to prezent. Mamy też herbatkę, jak w każdym pudełeczku od Cudnego Boxa. Z Cup and You. Te herbatki są dość dobre, tylko trzeba się zaopatrzyć w taki zaparzacz, bo one są sypane. Kolejnym prezentem jest taki słoik ze słomką do picia napoi. Akurat nie mam i cieszę się z takiego prezentu. Bardzo fajnie. Mnie takie rzeczy uszczęśliwiają. Kolejny produkt to z Newty Minerals. Mam pędzel i ten pędzel nada się i do rozświetlacza, i do bronzera. Wart jest ten pędzel około 30 zł. Jest z włosia syntetycznego. I do niego dostaliśmy bronzer. Wart jakieś 22 zł. Także też fajny zestaw do makijażu. Pędzli nigdy nie za wiele, moim zdaniem. A o bronzerze cóż mogę więcej powiedzieć. Jest taki dość sypki, pudrowy.
Cudny box pomyślał też o naszych partnerach i dorzucił perfumy So Chic, które znalazły się już w czerwcowym pudełku, o ile dobrze pamiętam, ale tym męskim. I powiem Wam, one nie są drogie, bo około 15-20 zł może, ale bardzo ładnie pachną. Myślę, że mój będzie zadowolony. Kolejny, ostatni chyba już prezent to proszek do prania Mayeri Sensitive. Ja już go też dostałam wcześniej, ale szczerze się przyznam, że jeszcze go nie przetestowałam. Ale powiem Wam, że pudełko jest na wypasie i ono chyba jest warte gdzieś przynajmniej 250 zł. Za cenę po odjęciu rabatu gdzieś 80 zł. Także super. Ja jestem bardzo zadowolona i chyba Wam powiem, że warto sobie takie pudełko kupić. Ja polecam. A czy Wy się skusicie? To już Wasza decyzja. Na dziś to wszystko. Dzięki. Pa!